No jeszcze na pół. I drugą sekcję również na pół. Jeśli są grube, gęste włosy, to możemy ją podzielić jeszcze na, na kilka innych części. To zależy od kształtu głowy, od wielkości głowy. I teraz różyczki, sorry. Znowu sobie łączymy pasmo boczne z pasmem tylnym, zabierając włosy w ten sposób. Podnosimy je pod kątem, chodzi o to, że tu był kąt dziewięćdziesiąt stopni i teraz te dolne partie nas już nie interesują. Nas interesuje tylko to. Ok? I ściągamy. Puszczamy i znowu zabieramy trochę z tego. Zabieramy z tej sekcji ostrzyżonej. Wyciągamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i patrzymy, co tu jest do ostrzyżenia. Stop.